No cześć moi drodzy. No dzisiaj w kolejnym odcinku moich wypocinek chciałem poruszyć temat <laughs> tego, że za każdym, my, za każdą myślą, za każdym przekonaniem, za każdym pragnieniem koniec końców tkwi jakaś emocja, jedna z tych pierwotnych, opierająca się w dużej mierze na poczuciu braku. A także jak z taką emocją sobie potem radzić, rozbijając ją na mniejsze. Jeden duży lęk na mniejsze lęki, jeden duży smutek na mniejsze smutki, jedna duża złość na mniejsze smutki, wstyd na mniejsze wstydki i tak dalej, tak? Zacznę od tego. Jest jakaś myśl. Weźmy sobie jakąkolwiek swoją myśl, jakieś pragnienie, coś, co chcemy osiągnąć, tak? Możemy, <laughs> jeden człowiek może chcieć mieć Cadillaca. Jeden człowiek chce dostać awans. Kolejny chce wyjechać za granicę, w jakieś miejsce, gdzie poczuje wolność i swobodę, tak? Cokolwiek, tak? To może być poczucie chęci w związku bycia, tak? Yy. Zawsze zadajcie sobie pytanie, po co? No okej, chcę samochód, po co? <laughs> No bo chcę jeździć. No ale po co ci taki Cadillac? No, dzięki temu będę czuł się taki, no, będę fajnie wyglądał w tym Cadillacu, nie? Lubię takie auta. No ale dlaczego? Po co ci to? No, będą ludzie patrzyli na mnie, no jak się jedzie takim Cadillaciem, czy, czy jakimś autem rzeczywiście, które robi wrażenie, no to patrzą, nie, ludzie. Warto przyznać przed samym sobą. Bardzo często robię to po to, żeby gdzieś dostać poklask, szacunek, żeby mi pokazali tak, nie, żeby, wiesz, rozglądali się. Ja potrzebuję, koniec końców dojdę do tego, że chcę mieć więcej na przykład uznania, atencji, uwagi, szacunku. Tak? No skoro go chcę mieć więcej, to czuję jego brak. Więc na dnie i tak będzie tam lęk przed brakiem atencji, uwagi, szacunku, poklasku i tak dalej, tak? <clears throat> W przypadku awansu bardzo często też, chociaż możemy to sprowadzić do poziomu chcę pieniędzy, tak? No po co? Bezpieczeństwo. Wolność może, swoboda. Brak bezpieczeństwa. <laughs> Lęk przed brakiem. Lęk przed brakiem. <laughs> Relacje. Chcę być z kimś. Po co? Bo nie chcę być samotny, albo bo nie chcę na starość być sam, tak? Albo bo chcę komuś dawać, albo chcę od kogoś brać, tak? Zadajcie sobie zawsze pytanie, po co i dlaczego. Zawsze dojdziecie do pierwotnej przyczyny, która często jest poczuciem braku, lękiem przed porzuceniem, tak? Tutaj często, lękiem przed samotnością, lękiem przed starością, lękiem, żeby nie przeżyć to, co przeżywała moja babcia, dziadek, czy tam ktokolwiek w rodzinie, kto musiał być samotny na starość, tak? Lękiem moim, kiedy ja w dzieciństwie zostałem bez rodzica. Lękiem moich rodziców, którzy odczuwali zawsze lęk przed porzuceniem, bo sami byli osieroceni na przykład i ja przejąłem jakoś to.
Zawsze jest to uczucie pierwotne. Zawsze za myślą, za pragnieniem, za przekonaniem, za dążeniem stoi jedna z pierwotnych uczuć, które opiera się w dużej mierze na braku. Oczywiście, że można tą samą drogą sprowadzić to do miłości własnej, tak? Ale i tak ja chcę mieć coś, czego nie mam, tak? Więc ja chcę uzupełnić jakiś brak, tak? Chcę mieć więcej. Więc odczuwam jakiś brak, tak? To jest fajne i to jest piękne. Dzięki temu ludzkość idzie do przodu, dzięki temu następuje rozwój cywilizacyjny, dzięki temu następuje ewolucja, tak? Dzięki temu rozwija się ekonomia, tak? Podstawowe prawo ekonomii yy, mówi, że jest to nauka o zaspokajaniu potrzeb, tak? No tak, no to mamy potrzeby, zaspokajamy. Jak już będziemy mieli ten samochód, to zapragniemy jachtu. Jak jacht, to samolot. Jak samolot, to rakieta. A jak już wyślemy rakietę w kosmos, jak Elon Musk, Musk, to zaczniemy myśleć o kolonizacji Marsa, tak? A jak skolonizujemy Mars, fajnie. Ale wszystko to wynika z braku, tak? My jak najbardziej mamy sobie pozwolić na to, tak? Ale też z tą świadomością, bo czasem jeśli tego braku nie zaspokoimy, to jest nam ciężko. To jest nam ciężko bez tego partnera, bez tego awansu, bez tych pieniędzy, tak? I my cały czas żyjemy w, w poczuciu braku, przez co, tak jak działa prawo przyciągania, brak przyciągnie więcej braku, tak? Często zaspokoimy swoją potrzebę, ale poczucie braku zawsze będzie. Jeżeli my dojdziemy do źródła, to z tym możemy pracować, czy na poziomie emocji, czy na poziomie wewnętrznego dziecka, czy na poziomie pracy terapeutyczno-ustawieniowej, na poziomie pracy systemowej, w różnych dowolnych technikach, tak? No, pięć minut, a ja tutaj już wyczerpuję magazynek, <laughs> bo to jest temat rzeka, tak? Natomiast chodzi mi tylko o to, miejmy świadomość, za każdą myślą stoi, za każdym pragnieniem stoi emocja w dużej mierze <laughs> oparta na braku. I teraz tak, pojawia się, my sobie do tego wszystkiego mamy przyznać prawo. Bo jeżeli my już jesteśmy tutaj i się zaczniemy za to łajać, kurczę, to tak, to ja czuję, tak, to ja próbuję załatać, mam sobie przyznać prawo. Mam prawo czuć ten brak, mam prawo czuć lęk, mam prawo czuć smutek, mam prawo czuć złość, której gdzieś tam tak i teraz na przykład, nie wiem, zapisuję się na boks albo na cokolwiek, tak, bo kiedyś tej złości nie mogłem wyrażać. Mam prawo, tak, mam prawo, to, że ja jestem w klubie kibica i naparzam się z jakimiś gośćmi, ja i tak zazwyczaj walczę z ojcem albo z kimś tam w rodzinie, tak, Kiedy, kiedyś nie mogłem, tak, i, i, i dostawałem, czy byłem, tak, i tak wyrażam tą złość, tak. Będąc metalowcem, trzepiąc głową pod sceną, ja i tak wyrażam tą agresję, której kiedyś nie mogłem, tak. Ja sobie na to gdzieś tam przyzwalam. Jeżeli dzieje się to bez krzywdzenia innych i krzywdzenia siebie, tak, autoagresji, przyzwalając sobie na te rzeczy, <laughs> rozmontowuję. One przestają być toksyczne. Ja mam sobie pozwolić na swój wstyd.
Nie będę się, będę się wstydził swoim wstydem? Mam wewnętrzny konflikt. Pozwolić sobie na swoją złość, przyzwolić sobie na nią w sercu, nie pójść gdzieś wyładować na kimś. Przyzwolić sobie, mam prawo do tego czuć, mam prawo wreszcie postawić granice, czasem stanowcze, tak? Mam prawo się smucić, mam prawo być smutny. Mam prawo, całe życie byłem zajebisty. Mam prawo, przepraszam, być chujowy. Mamy prawo tacy być, bo nie mogliśmy być. Całe, całe życie ktoś był mister czy missus Perfect. Mamy prawo sobie przyzwolić na swoje wady, na siebie tak naprawdę. Na siebie. <clears throat> I później przychodzi nasz lęk, nasz smutek, nasz wstyd, nasza złość. Coś się stało, tak? Straciliśmy pracę, zostaliśmy porzuceni, <laughs> zachorowaliśmy. Rozmontowujemy ten jeden wielki lęk, <laughs> z którym nie, mo- nie możemy sobie poradzić jako z całością, bo on jest potężny. Na drobne. Straciliśmy pracę. Mogę stracić szacunek innych. Mogę stracić w oczach żony czy męża. Mogą się ze mnie śmiać bliscy. Mogę nie mieć pieniędzy. Mogę nie mieć, yy, stracić poczucie bezpieczeństwa, tak? Mogę stracić poczucie realizacji. Mogę stracić poczucie akceptacji społecznej, tak? Rozbijam to na drobne. Z każdą z tych drobnych rzeczy już jesteśmy nieco lepiej w stanie dealować, tak? Podobnie wielkie poczucie wstydu, kiedy rozbiję sobie je na różnego rodzaju drobne wstydki, których ja mogę się wstydzić w życiu. Poczucie winy, tak? Na drobne. Porzucenie. Co ja zrobię sam? Jak będzie wyglądać to moja starość za dwadzieścia lat? Przecież zegar tyka. Sam, sama sobie nie poradzę. Przecież ja muszę kogoś kochać. Przecież nie zasłużyłem, tak? Przecież tak się starałem, starałem. My podchodzimy do każdej z tych rzeczy pojedynczo. Kiedy my to mamy <laughs> rozbite na drobne, często okazuje się, że spora z tych rzeczy nie jest aż taka straszna, tak? Oczywiście, że są dyskomfortowe. Oczywiście, że my sobie musimy z tym poradzić. Oczywiście, w mojej opinii, w tym nurcie, w którym ja jestem, jeżeli my zaczniemy z tym walczyć, <laughs> nie da rady. Będziemy mieli wewnętrzny konflikt, tak? Wewnętrzny konflikt, stawianie oporu zwiększy napór. Napieranie, nie chcę czegoś, <clears throat> zwiększy opór. Walka wewnętrzna, tak jak w biologii totalnej, wybije nam różnymi problemami, jak klocki domina. Pójdzie somatyka, możemy zacząć chorować. Jeżeli my będziemy walczyli zewnętrznie. Każdy ze swoich drobnych lęków o wiele łatwiej jest nam zaakceptować, przepuścić przez siebie, pozwolić. Mamy prawo się bać.
Ktoś, kto chce wywalić swój lęk, swój smutek, swój wstyd, swoje poczucie winy, tak naprawdę wypiera to, co często w dzieciństwie, do czego nie mógł stanąć. My mamy sobie na to pozwolić. Wtedy te rzeczy się rozmontowują. To jest paradoksalnie, tak? To nie jest nastaw drugi policzek. Każdy z tych uczuć, z tych drobnych lęków, z tych drobnych wstydków, to i tak jest jak moja ręka, która kiedy by dostała młotkiem, <clears throat> no to ona spuchnie. Tak? Ostatnio przyciąłem sobie palec bramą. Następnego dnia córka mi przycięła drugi ten sam y, drzwiami. No dwa miałem spuchnięte. No co, mam sobie uciąć? Bolały mnie. Nie? Mam okroić tą opuchliznę? Mam się o nie zatroszczyć, pomoczyć je. Środków jest dużo, tak? I ktoś powie pomoczyć, obwiąż gdzieś tam tym, pracuj, tak, pochuchaj, ojojaj, nie? Ojojany palec może mniej boleć, nie? Oj, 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 oj. Może. Tak samo jest z częściami naszej osobowości. Są różne sposoby. Do, z punktu A do punktu B jest wiele dróg. Ktoś może powiedzieć, ale moja jest krótsza. Okej, no a znasz te inne pozostałe, może tobie to pomogło, tak? Dróg jest dużo. Chodzi o to, że my możemy stosować różne techniki, żeby osiągnąć dany cel, jakim jest poprawa naszego komfortu i poprawa tych płatków. Nie ma uniwersalnej metody na sukces. Aczkolwiek to, o czym ja mówię, tego typu podejście do swoich przekonań i myśli, tego typu podejście do y, swoich y, dużych ciężarów, typu lęk, smutek, rozbijając je na drobne, tak, i podchodzenie po kawałku, po drobnych elementach, yy, bardziej pozwala na przepuszczenie tego przez siebie, tak? Przepuszczenie przez siebie. Jeżeli ja będę nienawidził tego lęku, nie ma sprawy. Będzie on napierał, będzie coraz większym, wielkim niepokojem, nerwicą, potrzebą ogarniania rzeczywistości. Smutek? Nie ma sprawy. Będzie wielką depresją. A ja będę dalej nienawidził. No to ona mnie. Walka z depresją? Okej. W moim przekonaniu i tak my mamy sobie przyzwolić na to. I tak najpierw mamy uznać, mam depresję, tak? Okej. Czy ja jej nienawidzę? W dużej mierze pewnie tak. Ona też mi gdzieś tam do czegoś służy, tak? Jest to choroba, tak? Lęk, smutek wpadł w stan zapalny, tak? Jest chory, no to co? Utnę sobie chorą rękę, palca spuchniętego? Nie, mam zadbać o ten smutek. Wtedy on straci tą toksyczną warstwę. Oczywiście, że czasem będzie potrzebna farmakoterapia, tak, różnego rodzaju, czy hospitalizacja nawet w ciężkich przypadkach, tak? Z tym to trzeba poddać odpowiedniemu traktowaniu, tak? Czy walce? <clears throat> Tutaj mogą, mogą być różne opinie, tak? W mojej opinii jest to smutek w stanie zapalnym. Na bardzo różnym tle, tak? I tak to się sprowadza do tego, kochaj wszystko to, co się w tobie pojawia. <clears throat> I tak, Wtedy lęk straci swoją toksyczną otoczkę. Smutek też, wstyd też, poczucie winy też. I zostanie to, co gdzieś tam jest i co każdy człowiek na planecie czuje, tak? Nawet wstyd czy poczucie winy, który jest bardzo nisko wibracyjnie. No ale czuje go w jakimś stopniu każdy. Dzięki temu jesteśmy w stanie jakoś funkcjonować w społeczeństwie. Dzięki temu yy, jednak kiedy jest trzydzieści stopni, nie wyjdę nagi, tak? Tylko ubiorę jakieś shorty. Chociaż chętnie bym szedł tam nagi, no bo jest gorąco, nie? Dzięki temu nie puszczę bąka w autobusie, tak? Nawet jeśli bardzo mi się chce. Pozwólmy sobie na siebie, na wszystko to, co jest w nas. W sercu. Jeśli chcemy, możemy to wyżygać, tak? Wypuścić z siebie. Ale przyznajmy sobie do tego prawo. Zwłaszcza jeżeli przez całe życie nie mogliśmy. Bo blokowaliśmy siebie, no to ta blokada jest jak samochód. Po pięciu, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu, trzydziestu latach on już jest wrakiem. Nie da rady już blokować. Przyznajmy sobie, zanim się rozbijemy, prawo. Jeśli musieliśmy być zajebiści, przyznajmy sobie prawo do tego, żebyśmy byli chujowi. Tak naprawdę tam i tak jest za tym są uczucia małego dziecka. Okej, możemy szukać gdzieś tam w karmie, w poprzednich wcieleniach, w podczepach. Tam też może, możemy to znaleźć. I tak się sprowadza do tego, <laughs> że to gdzieś tam jest zakotwiczone. <clears throat> Żeby dealować z tym, mamy sobie przyznać do tego prawo. Szkół jest wiele, to jest jedna z nich. Ze mną to rezonuje. Jeśli z wami, okej, dzięki za uwagę. Jeśli wam się to podoba, możecie to udostępnić, dać lajka, suba. Jeśli komuś z was to pomogło w jakimś stopniu, to też się cieszę. Ja będę dalej działał. Słuchajcie, wszystkiego dobrego. Cześć.